Klaudia Gasztold. Młodości moja. Młodości moja, co pędzisz jak mustang przez piaszczystą plażę, zostawiając miliardy śladów. Doceń swe piękno. Tyle róż u stóp złożonych, nieugięta, lecz ponętna gnieciesz kwiaty. Ze strachu przed dobrem, które tylko w bajkach, miłością, która w baśniach rozkwita, a między nami się chowa gdzieś w ciemnym zaułku. Młodości moja, nie lękaj się bliskości, delikatnych ust, bezpiecznych ramion. Wiem dobrze, dlaczego jesteś tak bardzo skryta. Płochliwe serce, bo za bardzo krwawiło. Zbyt często było bite, aby mogło oddychać spokojnie. Czytał Bogdan Dmowski.